Tarotowy Kącik Amelii. Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam wszystkie osoby spod znaku lwa, znak słoneczny, ascendent, księżyc, Wenus, znak wedyjski, na horoskop na luty. Zrobimy, kochani, krzyż celtycki i sprawdzimy Waszą sytuację w miesiącu lutym i sprawdzimy, jakie są przeszkody, jeżeli jakieś są, jak je pokonać, jakie Wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, jaki rezultat. Zobaczymy też, co wyrocznia róży chce powiedzieć. Sprawdzimy główną energię. Wszystkie osoby spod znaku lwa. To jest czytanie dla Was. Główna energia. Wasza sytuacja w lutym. Przeszkody. Wasze myśli, stanowisko. Przeszłość, czyli jak do tego doszło. Teraźniejszość w tej sytuacji. Najbliższa przyszłość. Wasze nastawienie do tej sprawy. Czynniki zewnętrzne. Nadzieje lub obawy. I rezultat. Zapytamy też o przesłanie na luty. Zaczynamy, drogie lwy. Zrzuć płatki. Transformacja, śmierć i odrodzenie, zrzucanie, wszystko się zmienia. Duża zmiana w lutym. Ta transformacja może dotyczyć Was, czyli Wy zmieniacie poglądy, być może na jakąś sprawę, na jakąś sytuację. Może jest tak, że czekałyście, czekaliście na coś, aż się zmieni i teraz bierzecie sprawy w swoje ręce. Śmierć i odrodzenie to jest taka mocna energia, że zdajecie sobie z tego sprawę, że coś już na przykład nie działa albo coś już nie jest dla Was. Tutaj tak czuję, że to jest nie tyle podjęcie decyzji, ile takie właśnie zdanie sobie z tego sprawę, że okej, że już coś po prostu, coś już nie jest dla mnie. I to może dotyczyć czegokolwiek, słuchajcie, w pracy. Możecie sobie zdać z tego sprawę, że już idziecie do tej pracy na przykład z taką niechęcią, albo to jest coś, co Was nie rozwija, potrzebujecie nowych wyzwań, śmierć i odrodzenie, zaczynacie coś nowego, zdajecie sobie z tego sprawę, że coś już nie działa i wchodzicie w coś nowego. Wszystko się zmienia. Takie właśnie poczucie, że być może nawet są takie lwy, które sobie teraz będą w lutym zdawać z tego sprawę, że gdzieś przeoczyły ten moment, kiedy coś już po prostu przestało działać, kiedy coś, do czegoś już nie mieliście na przykład, nie wiem, serca takiego, do jakiejś relacji, do jakiejś sytuacji, do jakiegoś miejsca. Okej, zobaczymy. Jaka sytuacja? Piątka buław.
Albo jest tak, że przy tej transformacji, na przykład zawodowej albo prywatnej, czegokolwiek to będzie dotyczyło, tak jak właśnie mówiłam, zdacie sobie z tego sprawę, że czas na zmiany, to tutaj jest tak, jest piątka buław, czyli jest taka energia, że ktoś będzie albo chciał Wam uświadomić, będzie próbował Wam uświadomić, że jesteście w błędzie, albo zdacie sobie z tego sprawę, że na przykład nie będzie tak łatwo z jakiegoś miejsca odejść, albo z jakiejś relacji odejść, że tutaj jest pokazane, że ktoś się na to nie zgadza, że ktoś pokaże Wam, że może było łatwo wejść na przykład do tej firmy, ale jak już chcecie tak po prostu wyjść, bo powód jest taki, że na przykład już tego nie czujecie albo nie rozwijacie się cokolwiek, to tutaj ktoś będzie z Wami tak, jest ta piątka buław, walczył. Odczujecie to, że nie jest łatwo wyjść z jakiejś sytuacji. Wieża. As kielichów. I bardzo możliwe, że będziecie się tłumaczyć w ten sposób, że już faktycznie nie chcecie tego robić. Po prostu nie chcecie tego, nie czujecie tego, że to jest coś, co już po prostu dla Was nie działa, że jest ta wieża. To może być nawet w lutym takie dla Was nagłe. Znaczy dla Was nagłe, ale tak jak ta główna energia pokazuje, że możliwe, że część z Was nawet przeoczyła ten moment, kiedy to się zadziało, kiedy po prostu już tak jakby z niechęcią wracałyście do, nie wiem, do tego miejsca albo do tej osoby, coś takiego. I tutaj chcecie, żeby zadziałało coś nowego. Jest as kielichów, czyli być może jest na horyzoncie nowa znajomość, nowa relacja, nowa praca, nowa pasja, albo po prostu chcecie zadbać o siebie. Wieża, że tutaj na przykład może jest taka sytuacja dla Was, że za bardzo się poświęcacie dla kogoś, dla jakiejś sytuacji w tej pracy, as kielichów chcecie pokazać, że Wasza miłość własna do siebie jest też ważna. Ale możliwe, że ktoś Wam będzie to utrudniał. A jakie przeszkody? Zobaczymy właśnie. Diabeł. Może być tak, kochani, że ktoś będzie mówił nie dla samego nie. Dlatego, że na przykład może ta osoba powiedzieć nie, że jesteście kontraktem na przykład jakoś związani ze sobą, albo się zobowiązaliście wcześniej, że nie wiem, nie zostawię cię, tak nie odejdę, cokolwiek. Jakieś zobowiązanie tutaj było prawdopodobnie, może nawet słowne, taka umowa słowna, ale zobowiązująca i ktoś, no jest ten diabeł na przeszkodzie, czyli ktoś może być takie poczucie, że a, mam cię w garści, bo podpisałaś na przykład to, albo nie doczytałeś, co tam było drobnym druczkiem i tutaj potrzebny jest okres wypowiedzenia, na przykład 3 miesiące albo pół roku, cokolwiek takiego, bo to jest na przeszkodzie.
Coś, co tak jakby albo to już może być dla jakiejś grupki z Was, albo dosłownie dla jednego lwa, ktoś ma jakiś haczyk na Was. Właśnie nie tyle taki personalny, tylko ja tak czuję, że tak jakby taka umowa, takie zobowiązanie, że kiedyś na przykład powiedziałyście albo powiedzieliście, że nie wiem, zawsze będę przy tobie, czy coś takiego, no cokolwiek, czy zawodowo gdzieś podpisałyście taki kontrakt, w którym było napisane, że potrzeba jest, żeby na przykład, nie wiem, podać jakiś ważny powód. No już nie będę tak się zagłębiać, bo wiecie, jeżeli to z Wami rezonuje, to pewnie wiecie, o co chodzi, że tutaj właśnie, i tutaj też jest mocne takie uczucie, że ktoś ma z tego frajdę, czyli jest tak, że ta osoba mogłaby na przykład odpuścić i powiedzieć, dobra, okej, wprawdzie podpisałeś taki kontrakt, ale możemy to zostawić, ale robi to, bo może. As pentakli, dziesiątka buław. I dlatego też, że to jest ktoś, kto nie chce na przykład zatrudniać na wasze miejsce jakiejś nowej osoby, kogoś uczyć, szkolić. Jeżeli to jest relacyjnie, to ktoś nie chce po prostu szukać kogoś nowego na wasze miejsce też do przyjaźni, do relacji. Jeżeli myślicie o jakiejś wyprowadzce z pentakli. Tutaj to jest ktoś, kto zdaje sobie z tego sprawę, że musiałby zacząć coś teraz od nowa, inaczej, jeżeli wy odeszlibyście z tego zakładu pracy, z tego, czy z tej relacji, z tego układu. Wasze myśli? Królowa pentakli. Myśli macie takie, że to nic, że ktoś mówi nie, bo nie, bo że podpisałam taki kontrakt, to jest bez znaczenia i tak pójdę tą drogą, bo to jest moja droga i zrobię tak, żeby to było dla mnie dobre. Takie macie myśli. Jesteście pewne siebie, pewni siebie w tej sytuacji. Królowa buław. Król buław. Szóstka buław. Macie też tak jakby za sobą kogoś, kto się na tym albo zna, albo kogoś, kto też działa. Jest król buław i królowa buław. Nie jesteście w tym sami. Raz, że macie wy taką pewność siebie, że okej, dobrze, nawet jeżeli będę musiała zostać trochę dłużej w tej pracy, bo jest okres wypowiedzenia, bo podpisałam coś, bo się zobowiązałam, to zostanę na pewno. Tylko też już tak nie do końca tak na takich warunkach i też mam takie poczucie, że mocno ograniczycie tą satysfakcję tej osoby, która od tutaj jest decyzyjna. I macie przy sobie kogoś, kto Was może wesprzeć dobrą radą, ale też po prostu może Wam właśnie powiedzieć, jak to zorganizować, jak to zrobić. Szóstka buław.
W myślach macie taką energię, kochani, że dacie radę. Po prostu podołacie temu. Przeszłość, czyli jak do tego doszło? Rycerz buław. Całkiem możliwe, że ktoś Wam wskazał drogę, albo ktoś Wam powiedział, że słuchaj, pojawiasz się w pracy, ale się już nie uśmiechasz. Nie wiem, kiedyś miałaś więcej pomysłów, bardziej Cię to kręciło, rajcowało, teraz już tego nie ma. Czy się wypaliłaś, czy cokolwiek, że ktoś Wam na to zwrócił uwagę, że ktoś na przykład, nie wiem, z kim rozmawialiście, coś robi, coś działa, a Wy macie takie poczucie, mieliście takie poczucie ograniczenia, a ja nie mogę, bo właśnie, bo ten umowa taka, bo kontrakt, bo dużo pracy, bo jestem z kimś związana, kto nie chce na przykład podróżować, cokolwiek. Że ktoś Wam tak jakby albo na to zwrócił uwagę, albo pokazał, że można inaczej. Czwórka pentakli, piątka mieczy, trójka pentakli. I lew poczuł, że chce się wyrwać dosłownie z tego kwadrata, z takiej stabilizacji, która już zaczęła być obciążająca. I tutaj, jeżeli to z Wami rezonuje, to jest pokazane także w przeszłości, że Wy się spodziewaliście tego konfliktu, że ktoś tak zareaguje, że powie, o nie, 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 to nie to jest takie łatwe, to nie jest takie proste, to nie da się tak, że Tobie się odwidziało, że się tego spodziewałyście, takiej konfrontacji z kimś. Ok, a teraźniejszość w tej sytuacji? Dziesiątka pentakli. Możliwe, że będzie taka potrzeba, żeby komuś zadośćuczynić finansowo. Może dla kogoś. Czwórka buław. Rycerz mieczy. Tak. Że będzie potrzeba, żeby się wydostać z tej sytuacji, żeby... Bo tutaj macie w myślach jakiś plan, widać na to i jest ktoś, kto Wam będzie też tak jakby wskazywał właśnie drogę. Ale w teraźniejszości się pokazuje, że żeby tak faktycznie zakończyć to wcześniej, żeby to się tak nie ciągnęło na przykład pół roku albo rok, żeby to ktoś nie przedłużał Wam w nieskończoność, bo Wy macie już, jest ten mak, czyli już Was będzie korciło, żeby zacząć coś tak manifestować, realizować to, co się zaczęło tam w głowie waszej układać, ten plan, już Was będzie tak korciło, żeby to robić. Będziecie chcieli jak najszybciej się z tego po prostu jakby wydostać i żeby to nie robić w ten sposób, żeby iść na przysłowiowe udry z kimś, to jest ta dziesiątka pentakli, więc może będzie jakieś takie zadośćuczynienie finansowe, albo będziecie pracować więcej, że tak jakby dacie część swojego dobrobytu, to nie muszą być pieniądze, jakikolwiek swój czas, energia, komuś, żeby się móc z tego szybciej wydostać.
Ósemka pentakli. Być może więcej pracy, więcej będziecie z siebie dawać właśnie. Ojej, taka sytuacja. A zobaczymy najbliższą przyszłość. Trzy pentakle. <clears throat> Całkiem możliwe, drogie lwy, że zrobicie coś takiego, że ślizgiem przejdziecie w drugą pracę albo tak jakby wejdziecie w taki układ z kimś. Jeszcze tutaj będziecie pracować, jeszcze to nie będzie zakończone, bo się tak nie da szybko, ale będziecie robić wszystko, żeby się wydostać, a już wejdziecie w nowy układ, w nową pracę, będziecie podpisywać nowy kontrakt, jakąś umowę albo w nową relację, nowy związek, nową przyjaźń, cokolwiek. Że już zaczniecie to nowe, nie kończąc jeszcze starego, ale tutaj to nie jest na zasadzie takiej, bo nie wiem, czy to stare na pewno chcę opuścić, a nowe chcę jeszcze sprawdzić, tylko tu jest taka energia, że mocno Was będzie kusiło to nowe. Już będziecie widzieć po prostu, że tam pracujecie, że to robicie, że się na przykład z kimś spotykacie, że to realizujecie, cokolwiek to jest, a tutaj z tego starego będziecie pracować na przykład więcej, jakieś nadgodziny brać, żeby się uwolnić, ale żeby to zrobić tak jak najszybciej, ale tak z głową. Trzy kielichy. Miarkowanie. No wejdziecie w coś nowego. Ósemka kielichów. Królowa kielichów. Ale to jest tak pokazane, że wejdziecie w coś nowego i to jest grupa osób się pokazuje. Nie tyle jedna osoba, ile grupa osób. Czyli w nową grupę jakąś, nie wiem, rozpoczniecie jakiś kurs, albo nową pracę, albo czymś się zajmiecie nowym i to będzie takie ekscytujące, że spotkacie tych ludzi, którzy się też tym zajmują, też się cieszą, że to robią i to będzie naprawdę fajne i Was to tak mocno ucieszy. Ale jest ósemka kielichów i królowa kielichów, która mówi o tym, że takiego zaangażowania jeszcze z Waszej strony nie będzie. Jeszcze po prostu będzie Was to cieszyć, że rozpoczniecie, że tutaj rozpoczynacie coś nowego, jeszcze będąc w tym starym, że tak dajecie radę, chociaż tych obowiązków może być więcej, pracy też może być więcej, ale jeszcze bez takiego zaangażowania, z takim uśmiechem, z radością, ale sami sobie będziecie mówić, że jeszcze nie chcę się w to angażować, tak, na razie tak jeszcze poczekam. Ale rozpoczniecie coś nowego, tak jakby już wejdziecie w krąg nowych ludzi. Wasze nastawienie. Dziewiątka pentakli. Nastawienie macie takie, drogie lwy, to ja będę decydować o sobie, czy ja mam pracować tutaj, czy mam pracować tutaj i to są moje decyzje. To były moje decyzje, że ja w coś weszłam, że podjęłam na przykład jakąś pracę, jakieś zobowiązania, to były moje decyzje. Tak samo teraz ja mam decyzję, że z tego wychodzę. To jest moja decyzja, mój wybór. I nikomu nic do tego. Dosłownie jest takie macie nastawienie.
Siła. Świat. Dosłownie lew ma takie nastawienie. Jeżeli będę chciała, to w ogóle wyjadę z tego kraju albo z tego miasta. Po prostu mogę to zrobić, bo to jest moja decyzja. Dziewiątka pentakli. A czynniki zewnętrzne? Wisielec. Może być tak, że ktoś Was będzie starał się namówić do tego, żebyście czegoś nie kończyli, tylko to zawieź, to zastanów się jeszcze. Po prostu może zróbmy tak, że weź urlop bezpłatny na jakiś czas, na pół roku, na rok i potem za jakiś czas się odezwij i powiesz mi. Ja będę trzymał miejsce dla Ciebie. To jest taka energia zewnętrzna. Jeżeli relacyjnie, to tak jakby, czy jakoś tak związkowo, czy przyjaźnie, to ktoś też powie, że słuchaj, dobrze, ja tutaj nie zamykam furtki. O, to jest ktoś, kto nie chce zamknąć całkowicie. Będzie Wam dalej ta osoba namawiała Was do tego, żebyście mieli klucz do tych drzwi. O, żebyście nie oddawali tego klucza, żeby nie zamykać jeszcze tego. Cesarz. Dziewiątka buław. Że ktoś będzie czuł wasz opór, być może ktoś sobie zda z tego sprawę, że jesteście w takim miejscu, w takim momencie swojego życia, że chcecie czegoś nowego i po prostu uzyskacie to, bo to jest ktoś, kto będzie widział, że jesteście zdeterminowani i zdecydowani. Ale tutaj jest ten cesarz się pokazał, czyli ktoś, kto nie będzie chciał zamykać tych drzwi, tylko pozostawić je półotwarte, to też jest osoba mocno decyzyjna, czyli to jest też ktoś, kto wie, co robi. A jakie nadzieje i obawy? A z buław. No to jest nadzieja, że to nowe pozwoli Wam się bardziej cieszyć życiem, ekscytować tak życiem, że to jest coś, co Was tak zainteresuje, że właśnie to jest ta energia, ta transformacja. Że kończy się jeden etap, zaczyna się drugi. Coś, co po prostu działało kiedyś i było fajne, teraz już przestało, teraz wchodzicie w coś nowego. Siódemka buław, czwórka kielichów. Powiem Wam, że tutaj się pokazuje, bo to jest nadzieja, obawy, to jest to, co bardziej, co jest wewnątrz Was. I tutaj jest taka energia, że w sumie to jest Wam na rękę, że ktoś chce to zawiesić, a nie zakończyć. Z jakiegokolwiek powodu. Jest to Wam na rękę. Cieszycie się z tego, że w sumie będzie Was taka ulga, że dobrze, że ktoś nie chce zatrzasnąć tych drzwi, czy tam zamknąć cichutko, czy jak to tam ktoś robi, tylko po prostu tak zawiesić, czyli że macie, to nie będą spalone mosty, to będzie po prostu, jest możliwość powrotu, o, w razie czego, z jakiegokolwiek powodu, może macie sentyment do tego szefa, do tej osoby, już nie będę wnikać, ale jest taka radość, że miałybyście taki opór w sobie, żeby to tak całkowicie zakończyć. A jaki rezultat w tej sprawie? Paź buław.
No idzie do Was nowa propozycja, nowa oferta, coś nowego. Tutaj jest pokazane w najbliższej przyszłości, że rozpoczniecie coś z kimś, z taką grupą osób, tak się to pokazało i to będzie Was cieszyć, ale rezultat jest taki z tej sprawy taki, że dostaniecie od kogoś, od jednej osoby z tej grupy propozycję, która będzie skierowana tylko do Was. I to będzie propozycja i od Was będzie zależało, czy Wy ją przyjmiecie, czy nie i dalszy ciąg na przykład tej relacji, albo tej znajomości, albo tej pracy, ale to będzie skierowane tylko do Was od jednej osoby z tej grupy. Dziesiątka kielichów, cesarzowa. Ktoś będzie chciał, być może, żebyście się bardziej zaangażowali w to, cokolwiek to jest. Cesarzowa, 10 kielichów. Tak jakby to jest ktoś, propozycja, która będzie miała za zadanie pokazać Wam, że możecie wejść w to na 100%, że możecie całe, ktoś tak jakby chciał Waszą całą uwagę, Wasz cały czas, który macie, który możecie przeznaczyć na znajomość albo na pracę, mieć dla siebie, ta osoba będzie chciała. Jaka rada na luty? Sprawiedliwość, trójka mieczy, paź kielichów. Tutaj jest, kochani, pokazane jest sprawiedliwość i trójka mieczy. I to jest no, taka informacja tak specyficznie. Ciekawa jestem, czy się z tym zgodzicie. Jeżeli nie, oczywiście macie takie prawo. Sprawiedliwość i trójka mieczy mówi o tym, że nawet jeżeli jest właśnie taka sytuacja, że ktoś się godzi na to, czyli ktoś tak finalnie zgodzi się, żebyście odeszły z tej firmy, albo z tej znajomości, albo z tej relacji, że ktoś się zgodzi, ale to nie znaczy, że ten ktoś tego chciał. Czyli tutaj to jest taka sprawiedliwość, że jedna osoba będzie zraniona i rozczarowana. Jeżeli ktoś by się nie zgodził, tak, jeżeli miałby ku temu podstawy, bo tutaj jest pokazane, że z waszej strony po prostu macie taką decyzję i możecie to zrobić, ale jeżeli ktoś by się uparł i wam to mocno utrudnił, no to u was by byłoby takie rozczarowanie. Czyli to jest taka sprawiedliwość, że nie ma tej sprawiedliwości, że po prostu, że w każdej sytuacji, czy w takiej, czy w takiej, ktoś by po prostu cierpiał. O. Ale jest ten paź kielichów, czyli dla was już zaświeciła ta nowa gwiazda. Już ta gwiazda zaświeciła, już ją zobaczyłyście, zobaczyliście i tego się już po prostu nie cofnie. Czwórka mieczy, dziewiątka kielichów. Macie taką nadzieję, że ktoś, kogo zostawiacie, albo właśnie firmę, albo kogoś, kogo zostawiacie w swoim życiu w jakimś stopniu, że to jest ktoś, kto się uleczy z tej sytuacji, że nie będzie zbyt długo cierpiał, że nie będzie miał długo żalu. Dziewiątka kielichów, że znajdzie swoje szczęście, dosłownie. A jakie przesłanie dla Was na luty? Azuryt.
Głębokie emocjonalne uzdrowienie. Twoje serce jest gotowe do uzdrowienia z przeszłych doświadczeń, a Ty jesteś gotowy poświęcić czas i energię na opiekę terapeutyczną. Takie czytanie dla lwa. Całkiem fajne. Dziękuję Wam bardzo, moi drodzy. Oczywiście jestem bardzo ciekawa Waszych komentarzy. Chciałam też podziękować, bo wczoraj już nagrałam kilka filmów. Odzew był bardzo fajny. Dostałam dużo maili, dużo wiadomości. Jestem Wam za to bardzo, ale to bardzo wdzięczna. Za wszystkie Wasze historie. Dlatego mam nadzieję, drogie lwy, że Wy też, jeżeli macie na to ochotę, odezwiecie się do mnie. Życzę Wam udanego miesiąca. Naprawdę, w tym lutym się ta transformacja może faktycznie zapoczątkować dużą zmianę w Waszym życiu, bo to jest, pamiętajmy o tym, że to jest intencja na luty, ale to jest tarot, czyli czytanie bardziej energetyczne, to co się zadzieje w energii, czyli tutaj w tym lutym ta energia może mocno ulegać zmianie. Ja Wam tego życzę, jeżeli macie na to ochotę. Wszystkiego dobrego.